Rozmowa dnia.
Iwona Murawska-Bujnowicz, dzień dobry. Od dzisiaj o tym, że ginekolodzy z Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Kielcach rozpoczęli wykonywanie zabiegów cesarskiego cięcia metodą francuską. To rodzaj cięcia przeprowadzanego przy użyciu minimalnie inwazyjnego dostępu chirurgicznego. I na czym konkretnie ono polega, o tym teraz w rozmowie dnia powie nasz gość, a jest nim doktor nauk medycznych Grzegorz Świercz, kierownik Kliniki Ginekologii i Położnictwa w Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym w Kielcach. Witam, panie doktorze.
Dzień dobry, panie redaktor, witam państwa.
Panie doktorze, zanim powiemy o tym, na czym ta metoda konkretnie polega, to trzeba wspomnieć, że wszystko zaczęło się kilka dobrych miesięcy temu, kiedy lekarze z kliniki, którą pan kieruje, wyjechali na szkolenie do Francji.
Tak, mam rzeczywiście zaszczyt i przyjemność kierować grupą bardzo młodych, ambitnych ludzi, którzy ciągle się rozwijają, ciągle robią doktoraty, publikujemy bardzo dużo w pismach międzynarodowych. No i zaproponowali, że może byśmy pojechali sobie do Nicei, to jest klinika, która zajmuje się tą metodą. Rzeczywiście uzgodniliśmy to z szefem kliniki i pojechała grupa ludzi, którzy uczyli się pod okiem specjalistów. Przywieźliśmy tę technikę do Polski, robimy u nas, wybieramy się w kwietniu po taki certyfikat, który wydają właśnie w tych ośrodkach, bo tam we Francji istnieje stowarzyszenie szpitali, które tą metodą cięcie cesarskie wykonują.
No właśnie, panie doktorze, na czym polega ten rodzaj cesarskiego cięcia i czym się różni od tego tradycyjnego, klasycznego?
On jest mniej inwazyjny dla pacjentki, w związku z czym mniej powikłań za sobą niesie. Jeśli chodzi o widok powłok brzusznych pacjentki, to tak samo skóra jest nacięta jak przy cięciu cesarskim, tym, które się wykonuje tradycyjnie. Natomiast potem preparujemy trochę inaczej i odsuwamy w ogóle pęcherz i odsuwamy jamę otrzewnej kompletnie od miejsca cięcia i nacinamy macicę pozaotrzewnowo, czyli nie wchodzimy do brzucha, w sensie nie dotykamy jelit. I w związku z czym to nacięcie może być mniejsze, ono się lepiej goi i nie powstają pooperacyjne wzrosty wewnątrzbrzuszne, bo bardzo często po cięciach obserwujemy potem wzrosty z jelitami, wzrosty z pęcherzem moczowym. Dzięki temu pacjentka szybciej się uruchamia, nie ma tego typowego po wejściu do brzucha porażenia jelit, czyli może od razu praktycznie pić. Wcześniej uruchamiamy, 2 godziny po porodzie pacjentka może sama iść do toalety i oddać mocz.
Tutaj też wykorzystujecie gwizdek.
Tak, rzeczywiście nazywa to Winner Flow, to jest urządzenie, które jest podobne do gwizdka i pacjentka w czasie, kiedy, znaczy jest większa czynna rola pacjentki w porodzie, bo przy normalnym cięciu cesarskim praktycznie my wydobywamy płód, wydobywamy dziecko sami. Natomiast tutaj pacjentka jest znieczulona trochę płycej i czyli to parcie jak gdyby jest takim elementem jak przy fizjologicznym porodzie. Wtedy wypiera pacjentkę, pomaga jej to takie urządzenie podobne do gwizdka, które dmucha pacjentka, wtedy tłocznia brzuszna się uruchamia i jest lepsza komunikacja, łatwiej się łatwiej po prostu ten płód wydobyć, bo rzeczywiście to wydobycie jest trochę trudniejsze bo jak gdyby nacinamy niżej niż klasycznie i dlatego rzeczywiście może trwać trochę dłużej.
A który właśnie poród trwa dłużej? Ten klasyczny czy ten francuski?
Ten trwa trochę dłużej, dlatego no, nie każda pacjentka może być w ten sposób operowana. Ważne jest, że po prostu no, ten poród nie był zaawansowany, prawda, bo wtedy trudniej jest znaleźć to miejsce, w którym nacinamy macicę. Chodzi też również właśnie o zaawansowanie główki w kanale rodnym, żeby było możliwe jej wydobycie. I rzeczywiście w tych warunkach cięcie tą tradycyjną metodą wykonywane jest łatwiejsze dla operatora, no, czyli tym samym bezpieczniejsze dla dziecka i dla matki.
Mówi pan o korzyściach, jakie podczas takiego porodu przyszła mama, a jeżeli chodzi o dziecko?
Dziecko też no, uważa się i coraz więcej jest jak gdyby w literaturze doniesień na ten temat, że takie szybkie wydobycie przy normalnym cięciu cesarskim nie jest korzystne dla płodu, ze względu na różnicę ciśnień i przechodzenie przez kanał rodny jest dla noworodka korzystne, bo uruchamiają się pewne fizjologiczne mechanizmy, jeśli chodzi o indukcję oddychania i tak. I tutaj mamy trochę namiastkę tego porodu, bo rzeczywiście wolniej się wydobywa, pacjentka prze i jak gdyby bardziej przypomina to poród tradycyjny drogami natury.
Mówił pan, wspomniał pan o tym, że nie każda kobieta może być poddana takiemu porodowi, takiej metodzie, więc które konkretnie panie mogą w ten sposób urodzić swoje dziecko?
No więc my kwalifikujemy do tego cięcia pacjentki najlepiej, żeby ona była to cięcie wykonywane po raz pierwszy, czyli nie było wcześniejszych operacji, bo zrosty już istniejące mogą utrudniać zabieg i wydobycie. Ważne jest również to, no, żeby ten poród nie był zaawansowany, czyli staramy się wykonywać tym sposobem cięcia tak zwane zimne, czyli takie, gdzie czynność skurczowa się jeszcze nie rozpoczęła i wtedy mamy po prostu łatwiejszy dostęp, jest to dla pacjentki bezpieczniejsze. Wiąże się to również z tym, że my się tej techniki uczymy, prawda? I człowiek, mimo że to są wszystko wytrawni operatorzy, świetnie sobie radzą, ale każda nowa technika wymaga na początku tak zwanej krzywej uczenia, czyli zanim nabędziemy tej pewności siebie w polu operacyjnym, no to lepiej, żebyśmy zrobili zabiegi teoretycznie prostsze, bo pamiętajcie Państwo, że w medycynie nie ma prostych, nie ma łatwych zabiegów. Każdy zabieg jest skomplikowany i każdy niesie ze sobą jakieś ryzyko.
Dotychczas wykonaliście kilka takich porodów, tak można powiedzieć, tak odebraliście w ten sposób kilka takich dzieciątków. Macie w planach kolejne takie zabiegi?
No dzisiaj za chwilę zaczynamy, to będzie chyba już 11 czy 12 cięcie wykonane tą techniką. Mamy bardzo dobre na razie doświadczenia z tej no, niewielkiej próbki pacjentek, no bo wiadomo, że nie można mówić o statystyce przy tak małej, małej jeszcze liczbie, ale wygląda to bardzo obiecująco, wszystkim zadowolone są bardzo pacjentki.
Zabiegi cesarskiego cięcia metodą francuską wykonuje zaledwie kilka klinik w Polsce. Z czego to wynika?
No myślę, że to wynika z tego, że nie jest ta metoda rozpropagowana i nie umiemy tego robić. No zawsze w medycynie literatura to nie wszystko. Trzeba się czegoś nauczyć praktycznie, trzeba się zrobić to kilka, kilkanaście razy pod okiem specjalisty, kogoś, kto to potrafi. No i pewnie nie każdy ośrodek ma tak zdeterminowanych lekarzy, którzy sobie pojadą do Francji i będą się uczyć nowej techniki, kiedy stara zupełnie dobrze działa, prawda? Więc tutaj trzeba mieć jakieś do tego chęć i trzeba naprawdę się postarać. I no, przede wszystkim jest to, myślę, głównie kwestia no, decyzji podjęcia, żeby się rozwijać, żeby robić coś nowego.
Liczba wykonywanych tradycyjnych, już teraz mówimy o tradycyjnych cesarskich cięć w Polsce rośnie. Najnowsze dane mówią o 48% wszystkich porodów, ale w wielu szpitalach ten wskaźnik jest jeszcze wyższy i przekracza 50%. W porównaniu do statystyk sprzed dwóch dekad to niemal dwukrotny wzrost. Panie doktorze, z czego wynika, że kobiety coraz właśnie częściej tak rodzą swoje dzieci?
Panie redaktor, to jest w ciągu dwudziestolecia, ja pracuję już prawie 40 lat i jak zaczynałem moją pracę, to 8% cięć wykonywaliśmy, czyli to było wielokrotnie mniej. No wiele czynników. Niektóre te czynniki są czynnikami obiektywnymi, że musi troszeczkę wzrosnąć ten odsetek ciąż, choćby dlatego, że no, niepłodność jest w tej chwili chorobą społeczną. Dużo pacjentek się leczy zaawansowanymi technikami rozrodu wspomaganego. Rodzą coraz starsze pacjentki. Rośnie odsetek ciąż bliźniaczych, w których częściej musi być wykonywane cięcie cesarskie, a poza tym rośnie też odsetek kobiet chorych w społeczeństwie. Kiedyś cukrzyca praktycznie przekreślała szansę kobiety na posiadanie potomstwa. Dzisiaj te pacjentki spokojnie rodzą zdrowe dzieci, kilkakrotnie nawet. Nadciśnienie tętnicze coraz młodsze osoby dotyka i też często jak gdyby jest to wskazanie do wykonywania cięć cesarskich, więc troszeczkę musi ich być więcej. Natomiast trochę jest, myślę, wynikiem mody. Pacjentki uważają, że ten sposób jest łatwiejszy, prostszy, bezpieczniejszy. Wywierają ogromną presję na lekarzy. Również niekorzystne wyroki sądowe wydawane w sytuacji tej, gdzie dojdzie do jakiegoś uszkodzenia dziecka okołoporodowego. To pierwsze pytanie, dlaczego nie zrobiliście cięcia? Nikt nie pyta, po coście zrobili niepotrzebne cięcie, ale takie pytanie może paść, więc też jest w pewnym sensie obawa lekarzy. No i presja społeczna. Pojawiła się jednostka choroba, to nazywa się tokofobia, czyli lęk przed bólem, przed skurczami porodowymi. I otrzymujemy zaświadczenia od psychiatrów, że może to wpłynąć negatywnie na stan pacjentki, więc nie możemy podważać, wykonujemy te cięcia. I paradoksem jest, że dzisiaj najczęstszym wskazaniem do cięcia cesarskiego jest stan po przebytym cięciu cesarskim, czyli czym więcej będziemy ich robić jako pierwsze, tym więcej będziemy robić jako kolejne. Ale trzeba zwrócić uwagę, że wracam do historii. Jak zaczynaliśmy pracę, to 85% pacjentek, które pierwszy poród zakończył się cięciem cesarskim, rodziło w kolejnych porodach siłami natury. Dzisiaj jest to sensacja. Może jedna na 20 pacjentek chce spróbować, jedna na 10, bo są takie pacjentki, my to bardzo wspieramy i udaje nam się prowadzić porody siłami natury po uprzednio przebytym cięciach.
I kolejne statystyki. Województwo świętokrzyskie jest na drugim miejscu w kraju po województwie podlaskim, w którym wykonuje się najwięcej cesarskich cięć. U nas ten wskaźnik to 56%. Dużo.
No trudno to zrozumieć, dlatego że jak gdyby te Wyższy odsetek cięć mamy na wyższych stopniach referencyjności, bo tam część tych cięć musi być wykonywane ze względu na stan pacjentki. To są stany chorób neurologicznych, kardiologicznych, chirurgicznych współistniejących.
I to zrozumiałe.
Również te ekstremalne wcześniactwa bardzo często rozwiązujemy cięciem cesarskim. Natomiast i my w naszej klinice mamy ten współczynnik niższy, więc dlaczego w niższych stopniach referencyjności jest ich więcej? No to pytanie jest dobre, ale chyba też wiąże się z tym, co powiedziałem. Pewnie jakąś presją pacjenta i trochę obawą przed konsekwencjami forsowania porodu siłami natury wbrew pacjentce i jej rodzinie, bo ludzie postrzegają teraz poród tak jak na amerykańskim filmie, że on nie powinien trwać dłużej niż 10 minut, a to jest nieprawda, bo poród fizjologiczny u kobiety, która rodzi pierwszy raz, może trwać kilkanaście godzin i jest to norma, to nie jest patologia.
Doktor nauk medycznych Grzegorz Świercz, kierownik Kliniki Ginekologii i Położnictwa w Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym w Kielcach, był dzisiaj naszym gościem. Dziękuję za rozmowę.